Bardzo często mówimy o wielkim powołaniu. Powołaniu do kapłaństwa, do małżeństwa, jeszcze do posługi takiej czy innej. Ale prawda jest taka, że po to, żeby budować Kościół, po to, żeby kształtować jego oblicze, po to, żeby ten Kościół był domem, do którego wszyscy inni mogą wejść i również spotkać Jezusa Chrystusa. Z tego powodu również my jesteśmy powołani przez Jezusa Chrystusa do tego, żeby tworzyć ten Kościół. Nie ty wybierasz jakby zainteresowanie czy działalność, która może przydać się Kościołowi. To Jezus Chrystus ciebie wybiera i dlatego, jeżeli tak naprawdę chcemy służyć w Kościele, tak naprawdę chcemy budować Kościół, to znaczy budować szczęście naszych najbliższych i ludzi, którzy są nam dani. Oczywiście, to jeżeli tak chcemy, to po prostu trzeba zastanawiać się, trzeba rozeznawać, trzeba dowiadywać się, czy jestem powołany i w jakiej dziedzinie jestem powołany. Bo to powołanie do budowania również Kościoła, wspólnoty lokalnej jest absolutnym darem. I dlatego trzeba poznać ten dar i trzeba go potem zrealizować w naszym życiu, bo to jest warunek również naszego zbawienia. Nie możemy zajmować się samymi sobą do końca naszego życia.